Był to zwykły dzień w świecie Brawl Stars, aż do momentu, gdy coś zaczęło się psuć. O nie, nie wierzę. Czy to gra? Jesteśmy w Brawl Stars? Nie, na pewno to Minecraft, geniuszu. Skupcie się, musimy dowiedzieć się, co tu się dzieje. Wszystko jest zbugowane. No świetnie, teraz nawet tu mam słabe staty. Witamy w nowym świecie, gdzie chaos jest królem, a wy jesteście moimi nowymi zabawkami. Właśnie tak, eight bit. Dzięki nam gra nigdy nie będzie taka sama. Musimy ich powstrzymać, ale jak? Mam pomysł, ale może być ryzykowny. Torii, idziemy! Proszę, proszę, proszę.
Proszę, proszę, proszę.
Jestem waszym sojusznikiem. Musimy zatrzymać wirusa eight bita, zanim całkowicie przejmie grę, ale musicie mi zaufać. Zaufanie w tym świecie powodzenia. Nie tak szybko, moi drodzy. Zabawa dopiero się zaczyna.
Napadamy, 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 napadamy.